Wyje mi komputer. Wydaje mi się, że to zasilacz. Nie jestem z tego dumny, co wam pokażę, ale wam pokażę, żeby nie było. Nie? Tak to właśnie jest, że człowiek zaniedbał coś, a potem się kurde dziwi, że, że nie działa, albo że, albo że się zepsuło. A może, wiecie, właśnie tak, tak może być teraz z naszymi fotograficznymi biznesami w, w dobie pandemii, że jak je zaniedbamy, właśnie się tak zakurzą i przestaną działać, tak jak mój... Zaraz, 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 stop, dość, koniec. Przecież to jest kanał nie o zasilaczach komputerowych i w ogóle nie o komputerach, i, i tylko o fotografii, więc panie prowadzący, opanujże się.
Get this one thing clear. Get this one thing. Get this one thing clear.
Gdzie właścicielka tej smyczy? Jak tak można smycz zostawiać? Halo, wypada to tak robić? Ale skoro już jesteśmy przy zasilaczach, to właśnie chciałem wam o tych zasilaczach powiedzieć, a dokładnie o zasilaczu fotograficznym. Jak dbać o ten swój zasilacz? O tym wam chcę dzisiaj powiedzieć. Jak oczyszczać głowę, bo to jest szalenie ważne, jak odpoczywać, żeby po prostu no, robić coraz lepsze zdjęcia, żeby się tym nie zmęczyć, nie wypalić. Ty, stara, w którą stronę idziemy? Tam mi się nie chce, więc brzydko. Idziemy bardziej tam. Więc tak, o tym dzisiaj będzie. Plus oczywiście, no ja i tak polecam oczywiście dbanie o zasilacz komputerowy, bo jak wam padnie komputer, to nici z waszej obróbki, montażu filmów i tak dalej. Dlatego właśnie wyczyściłem swój zasilacz. Ale teraz pora wyczyścić twój fotograficzny zasilacz.
O Jezus się święty, gorący ten maj jest. Skurczybyk. Jak... No tak, teraz trzeba sobie odpowiedzieć na ważne pytanie, co zasila twoją głowę, bo ja tego nie wiem. Moją głowę zasila na przykład trening, wysiłek fizyczny. Bardzo mi zasila głowę, najlepsze pomysły mam zaraz po bieganiu, aczkolwiek biegać to ja dawno nie biegałem, ale ogólnie po treningu, po tym jak moje ciało się męczy, to mój mózg się uruchamia. Dodatkowo mnie bardzo zasila robienie różnych rzeczy, więc generalnie nie trzymam się kurczowo jednego. Uważam, że to jest szalenie istotne, ponieważ no jest tak, że gdy trzymacie się jakby jednej rzeczy strasznie mocno, kurczowo, tylko na przykład fotografii w tym przypadku, to jakby e, no jest taka szansa, że się możecie dość szybko wypalić, dlatego że jeżeli wam przestanie coś wychodzić w tej fotografii, zrobicie sobie za długi odpoczynek, będziecie się za bardzo jakby skupiać też na tym, no i może być tak, że się zawiedziecie trochę. Więc ja osobiście bardzo lubię robić dużo rzeczy. No jak widzicie, no, kręcę YouTube'a, gram też muzykę, e, robię podcasty i tak wszystko mi się to ładnie wyrównuje. No i oczywiście jestem fotografem, aczkolwiek kiedy ja ostatnio robiłem sesję, ale przyjdzie pora na sesję. Więc to się u mnie wszystko ładnie balansuje. Mam takie dni, że strasznie mi się nie chce podcastu, więc nie kręcę podcastu. Nie boję się powiedzieć, nie chce mi się. Nie obawiam się takich rzeczy, że kurde, Boże, chyba się już wypaliłem. Nie no, przerwę sam muszę zrobić, przecież jestem stary. Nie obawiam się więc takich rzeczy, że kurde, nie chce mi się fotografować, źle się z tym czuję, chyba się wypaliłem. Bo w momencie, gdy na przykład nie chce mi się robić podcastu, jak wam przed chwilą powiedziałem, przerzucam się na filmowanie. Jeżeli na YouTube'a też mi się nie chce, akurat teraz mam dość dużą intensywność, dlatego że jest to dla mnie coś nowego, ale przyjdzie też taki czas, że też będę miał moment dłuższej przerwy na pewno i nie będzie mi się chciało. No też mi się zdarza po takim nakręceniu jakiegoś filmu intensywnego zrobić przerwę muszę. Wtedy na przykład biorę się za podcast. Nagram podcast, nie chce mi się podcastu, wtedy biorę na przykład sobie do ręki gitarę, zaczynam sobie komponować jakiś kawał. Jedna pasja <laughs> może wspierać drugą, więc naprawdę, nawet jeżeli one są całkowicie od siebie różne, to warto robić kilka rzeczy, może nie naraz, ale po prostu no, warto sięgać, szukać nowych rzeczy ciągle, bo no, człowiek ciężko raczej, żeby robił całe życie jedno i to samo, prawda? No, zdarzają się takie fenomeny oczywiście, ale jak już powiedziałem, to są fenomeny. Moim zdaniem to, że robisz właśnie kilka rzeczy, pomoże ci w takim zaakceptowaniu swojego lenia. Zaakceptowaniu tego, że nie chce mi się czegoś robić, to jest zupełnie normalne. Czy ja widzę ognisko jakieś wielkie? No nie mówcie, że ktoś sobie wypala trawę czy coś. No ja dole. Możesz nie być twórczy, naprawdę. Nie ma się czego bać. Ja to mówię z autopsji, bo ja wiem, że sam sobie zarzucałem bardzo często. Mówię, kurde, jestem niekreatywny, nic nie robię. Dawno nic nie zrobiłem, ale to dlatego, że kurczowo trzymałem się tylko fotografii, Tylko jednej rzeczy, zamiast robić właśnie więcej. Tak jak mówię, teraz przeżywam rozkwit pomysłów na YouTube'a, ale przyjdzie kryzys i będę miał rozkwit pewnie fotograficzny lub będę miał jeszcze jakiś nowy rozkwit, bo ja jestem ciągle otwarty na to, żeby poznawać nowe rzeczy. Więc kto wie, co ja będę robił za parę lat. Więc może ci się nie chcieć, możesz przebimbać na kanapie cały dzień, nawet parę. Spokojnie. Tylko rób dużo rzeczy. To wtedy nawet nie będzie ci się nie chciało nic zrobić. Naprawdę. Czekaj, dobrze powiedziałem? Nie będzie ci się nie chciało nic zrobić. Nie będzie ci się nie chciało nic... Nie będzie ci się chciało nic nie robić. O, to chciałem powiedzieć. Ja jestem mądry. Niekoniecznie każdy z was musi teraz robić coś poza fotografią. Niekoniecznie. Okej, więc ja też o tym pomyślałem. Ja proponuję wstawiać sobie takie nowe rzeczy, nowe smaczki do waszej jakby codzienności tej fotografii. Więc może, żeby troszeczkę odświeżyć, nauczyć się czegoś nowego, na przykład spróbujcie podpiąć sobie nową ogniskową do aparatu. Na pewno macie swoją ulubioną, powiedzmy, no moja była pięćdziesiąt milimetrów. Dlaczego mówię, że była? Bo odkąd zacząłem YouTubować, to wszystko kręcę na dwadzieścia cztery milimetry. Absolutnie wszystko. Ostatnio nawet podpiąłem sobie pięćdziesiątkę, żeby sobie zrobić jakieś przejściówki, bo nie, nie pasowało mi. Strasznie się przyzwyczaiłem. Muszę jeszcze zobaczyć oczywiście, jak to będzie w przypadku sesji, bo pewnie tu się to zmieni. Ale co wam chcę właśnie zaproponować? No spróbujcie z, z sobie podpiąć na parę tygodni ogniskową, w której jesteście według was kiepscy. I nie odpinajcie jej, wbrew pozorom, naprawdę, broń Boże, choćby wam nie wiem jak szło, to próbujcie. I zobaczycie, że za parę tygodni zaczniecie myśleć inaczej. I sami się możecie zaskoczyć, to jest naprawdę świetna sprawa. Balansuję na krawędzi życia i śmierci. Jeszcze jedna rzecz. Też spoko pomysł według mnie. Pewnie obrabiacie w Lightroomie i pewnie obrabiacie z presetów. Ja też tak robię, żeby nie było. Ale fajną rzeczą jest spróbować sobie obrobić jakieś zdjęcie zupełnie od podstaw, nie, nie tykając, light, nie tykając Lightrooma. Lightrooma musicie dotknąć, chyba że Photoshopa. Przekładając to na inne programy, jeżeli pracujecie w Photoshopie, albo w Lightroomie, albo w Capture One, albo w jeszcze... Co tam jeszcze jest? Orina, jakie są programy do RAWa? A no tak, jeszcze on. Wiadomo. Na pewno tam w każdym z tych programów macie jakiś workflow i pewnie zawsze zaczynacie tak samo. To spróbujcie zrobić sobie odświeżenie i zacząć zupełnie inaczej. Wiem, że to jest trudne, bo ja sam czasem tak próbowałem i nic z tego nie wychodziło i tak się kończyło jak zwykle. Ale choćby nie użycie tych presetów, zaczęcie obróbki zupełnie od podstaw od nowa. Kto wie, gdzie was to zaprowadzi. Może odkryjecie jakąś nową funkcję, nowe kolory, coś się wam spodoba, więc polecam.
Każdy zasilacz musi odpocząć. Nie ma tak, że ktoś nie potrzebuje odpoczynku, choćbyście nie wiem jak coś lubili. To nawet chwilowe, nie wiem, ktoś odpoczywa trzy dni, ktoś odpoczywa czterdzieści minut, ale musisz wietrzyć swoją głowę, bo inaczej twoja głowa będzie wyglądała jak mój zasilacz na początku filmu, cała zakurzona. Im więcej tego kurzu, tym ciężej się to później zbiera i ciężej ta głowa pracuje, ciężej ten zasilacz pracuje.
For the record.
Kurde, musisz przy mnie się oczepywać? Dzięki. Orina ewidentnie dzisiaj swój zasilacz wyczyściła, odprężyła się, <laughs> odświeżyła. Dbajcie o swój zasilacz, żeby się nie przegrzać, pamiętajcie. O swój fotograficzny zasilacz. Jeżeli tu trafił ktoś, kto szukał pomocy z oczyszczeniem zasilacza komputerowego, to przepraszam. Ale mam nadzieję, że zostałeś do końca. Widzimy się niebawem, trzymajcie się.